Smackjam! Dziwko, dziwko to Smackjam. To pierdolone piekło, to minimal techno. Weź moje pęto, pętka tam nie znajdziesz pewno. Mam erekcję, to podskoczyło mi tętno. Zatkam ci gardziel, zapach jointa wypełni chatę. Ciężki 2010 bangier. Sikam na scenie kutasem, zamknięty w klatce. Haile Selassie, gównem i spermą pachnę.
Dziwko to nowy bangier, ociekający tłuszczem jak pod gardle. Ty jesteś pełen gówna jak pampers, obsrany przed tym bangrem. Do ciebie czuję pogardę, brat gra na telefonie w blackjack. Ty telefonem zamawiasz taksę, ja se śmigam rowerem na jazdę. Pouczę się trochę jazdy z Darkiem, nie cisnę bajery jak Andrzej. Ty podrywasz małoletnią pannę, na kasę, o którą prosisz matkę. Nowe doznania zapewni ci Smackjam, ja zapewnię twojej dupie bangier.
Bangier.
Trąbki i arpy, dziwko, bangier. To jest bangier, pierdolony bangier.
Bangier. Bangier. 2010 bangier. Smackjam już nie po Alprze. 2010 bangier. Kurwa Benz, kurwa bangier. Kurwa. Smackjam już nie po Alprze. 2010 bangier. Kurwa Benz, kurwa bangier. Kurwa. Kurwa Benz, kurwa bangier. Kurwa Benz, kurwa bangier. Kurwa Benz, kurwa bangier.
Wstaję se z rana, hajsy trzeba zarobić, nic za dara. Mama już nie da siana, trzeba zapierdalać. Boli ciało, boli bania, przynajmniej się hajs zgadza. Wymęczony do kielona siadam. Piwko i dwie czyste dawaj barman. Rano na kaca, lemoniada, na obiad remulada, sos. Idziesz na miasto z kolegami, równość ci parada. Pseudoważniakami, wszyscy septum przekuty nos. Ja na mieście dostaję w pierdol, ale bez obsranej zbroi jak ktoś. Wożę się jak cygan młody boss.
2010 banger, Smackjam już nie po Alprze. 2010 banger, kurwa Benz, kurwa banger. Kurwa Benz 2010, kurwa banger. 2010 banger, 10 banger.
2010 bangier, Smackjam już nie po Alprze. 2010 bangier, kurwa Benz, kurwa bangier, kurwa Benz. 2010 bangier, Smackjam już nie po Alprze. 2010 bangier, kurwa Benz, kurwa bangier, kurwa Benz, kurwa bangier.